A przede wszystkim, jeżeli mogłabym odnieść się do tego, co jeszcze mówił przed chwilą pan Waśniewski a propos stosowania nowego modelu URE, ten model tak naprawdę nie rozpoznaje jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie dywersyfikacji ryzyka. Zostało przyjęte ryzyko do tego modelu, takie jak dla sieci dystrybucyjnych, ale energetycznych, natomiast wszyscy regulatorzy praktycznie europejscy rozpoznają ryzyko dla ciepłownictwa jako ryzyko po prostu wyższe. I ta tak zwana asset beta dla ryzyka w ciepłownictwie z reguły jest o kilka po przecinku punktów procentowych po prostu wyższa. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię całej sytuacji regulacyjnej, no jest ona dosyć skomplikowana w Polsce, no, rozmawiamy już o tym 2 dni, więc wszyscy zdają sobie z tego doskonale sprawę. Myśmy próbowali sklasyfikować w jakiś sposób te modele stanowienia cen w Europie pod względem różnego rodzaju typów ich dojrzałości, w pewnym sensie na takiej trochę ścieżce do liberalizacji tych rynków, która była tak naprawdę idealna, ponieważ wiemy wszyscy, że rynki zliberalizowane stanowią najlepszą podstawę do tego, żeby dokonywał się rozwój, żeby dokonywały się zmiany, żeby były projekty R&D, żeby była po prostu przyszłość. Ten system polski my klasyfikujemy w takiej kategorii stanowienia cen w odniesieniu do ustanowionej metodologii i te ceny muszą być ex ante zatwierdzone przez regulatora. Widzimy w Europie podobne systemy, one są sklasyfikowane głównie, czy też są skonsolidowane głównie w Europie Środkowej i Wschodniej. Nie szukając daleko, nasi sąsiedzi z Czech, ze Słowacji mają bardzo podobne systemy. Te systemy są jakby o oczko wyżej od systemów regulacyjnych obowiązujących na przykład na Białorusi, Ukrainie i w Rosji, gdzie różnica jest taka, że ten proces stanowienia cen odbywa się dwupoziomowo, zaczynając od poziomu regionalnego, kończąc na poziomie tak zwanym federalnym. No u nas ten poziom regulacji jest odrobinę inny. Zatwierdza się tą cenę w lokalnym oddziale Urzędu Regulacji Energetyki. O oczko wyżej, nazwijmy to w tym rozwoju, są kraje nordyckie i są też kraje Europy Zachodniej, gdzie widzimy taką tendencję do tego, żeby ten rynek już był znacznie bardziej uwolniony, żeby to przedsiębiorstwo energetyczne stanowiło tą cenę w oparciu o najlepszą dostępną alternatywę dla klienta. No, pytanie, co w sytuacji, w której ten klient alternatywy nie ma, bo na przykład zlokalizowany jest w centrum miasta, no wówczas odpowiedź jest taka, że znajduje się bardzo podobnego klienta, czy też grupę klientów, którzy mają taką alternatywę dostępną i ją się wykorzystuje jako bazę do stanowienia tej ceny. Jaka jest kontrola nad takim rynkiem, nad tym, żeby te podmioty, które mają bądź co bądź bardzo silną pozycję rynkową, nie stanowiły cen na zbyt wysokich poziomach, a mianowicie są urzędy, podobne do naszego Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, które przeprowadzają tak zwane kontrole cen. Te kontrole są na tyle wnikliwe, że w Szwecji potrafią zająć kilka lat. Więc sprawdzane są naprawdę wszystkie elementy, jakie firma brała pod uwagę, stanowiąc tą cenę. I tego typu sytuacje rzeczywiście są sytuacjami dosyć powszechnymi. Natomiast jeżeli chodzi o te rynki, do których my byśmy chcieli, żeby Europa zmierzała, czyli do rynków zliberalizowanych, Zidentyfikowaliśmy tylko dwa kraje w Europie, które posługują się modelem ustanowienia cen w oparciu o to, co mówi przedsiębiorstwo ciepłownicze, czyli przedsiębiorstwa ciepłownicze stosują własne ceny i promują to ciepłownictwo szerzej i jest to Norwegia i Holandia.